Witam was w drugiej części filmu, w którym razem z Raczkiem budujemy makietę bitwy z Le, ale chwila, chwila, bo jeśli jeszcze nie widziałeś lub nie widziałaś pierwszej części, to wbijaj na kanał Raczka, który masz w karcie i wróć tu po jego obejrzeniu. A skoro to mam za sobą, to z lego chima, w której każdy z nas buduje jej połowę z umieszczoną na niej wylosowaną frakcją. Padło na to, że ja tworzę armię lodu, więc wiedząc to wszystko, zacznijmy budowę. Wymiary całej makiety to czterdzieści osiem na sześćdziesiąt cztery, więc moja ramka będzie miała wymiary czterdzieści osiem na trzydzieści dwa, ale budowę podstawy wam nie pokażę, bo byłoby to dość nudne. Jakbym miał to składać jeszcze raz, to chyba przestałbym za siebie odpowiadać. W każdym razie, mając taką planszę, możemy zacząć działać, a z rzeczy, które przydadzą się później, to cała ramka jest oczywiście klasyczna, czarna, poza tym bokiem, który później będzie miejscem złączki całej makiety. Z Raczkiem ustaliliśmy, że odwzorujemy bitwę z drugiego odcinka trzeciego sezonu, która ma miejsce na bagnach i jest to pierwsze starcie naszych bohaterów z łowcami. Dlatego pierwszą rzeczą, którą tu zrobię, będzie obudowanie tego przygotowanego fragmentu, dzięki czemu powstanie tu trochę nierówny teren, a zaraz obok dodam skutą lodem sadzawkę oraz drugą po przeciwnej stronie makiety, zrobione z niebieskich sadów i tajli, a żeby wpasowały się w otoczenie, obuduję je białymi plejtami. Poza tym dodałem tu też więcej pagórków i nierówności terenu, przez co wygląda ono bardziej naturalnie. Wspólnie przed rozpoczęciem budowy zdecydowaliśmy, że moja część będzie lekko nachodzić na drugą, dając efekt idącej fali lodu jak w serialu, więc dodajmy kilka wystających plejtów. Na bagnach były ogromne drzewa, niestety w tej skali zajęłyby one trzy czwarte mojego miejsca, a ja nie mam nawet tyle części, żeby je zbudować, ale zbudujemy sobie ich mniejsze wersje. Pierwsze z nich zrobię z grubego pnia powoli zwężającego się u góry, w którym umieściłem dwa bryki z dziurą, by móc tu doczepić korzenie. Na szczycie dodam koronę i liście z zwisającymi z nich soplami i drzewo numer jeden gotowe, a postawimy je sobie w tym miejscu otoczonym wodą. Drugie zrobimy masywniejsze, ale pozbawione liści, za to dodam tutaj zamarzniętą lianę zrobioną z elementu sieci Spidermana zawiniętą wokół pnia. Ostatnie większe drzewo będzie wysokie i chude, zrobione z okrągłych bryków i masywniejszej podstawy. Z elementów terenu dodam tu jeszcze dwa małe drzewa z zwisającymi z nich soplami, kłodę, ścięte pieńki, zamrożone lilie wodne na lądzie oraz na lodzie, a żeby dodać fajnego efektu trzy D, dodam na ramię ściekający z niej śnieg. I ta część budowy gotowa, a więc czas na figurki. Lata temu, gdy Chima była jeszcze w katalogach, kupiłem sobie wszystkie battle packi z trzeciego sezonu i kilka innych zestawów, więc z ich zdobyciem nie było problemu. Zaczynając od najmniej licznej grupy z tych, które posiadam, czyli sępów, mam tych trzech wojowników i każdy w innym kolorze, więc fajnie urozmaicić tę makietę. Jako broń Vornonowi dam lodowy topór, a Wardiemu i Wumwumowi takie same jak w serialu pistoleciki zrobione z niebieskich diamentów, z których jeden będzie w trakcie wystrzału. Lecąc dalej, zrobimy sobie oddział niedźwiedzi polarnych, których mam czterech. Co prawda w tej bitwie ich jeszcze nie było, ale Raczek postawił u siebie Kraga, który był wtedy w świątyni lwów, więc no cóż. Dowódcę uzbroję w taką broń z dwoma kłami, za to pozostałym dam topór, miecz i maczugę zrobioną z bara, stożkowego brika i kryształu chi. Na koniec zostało mi ostatnie plemię łowców w mojej kolekcji, czyli tygrysy szablozębne, których mam aż sześć. Dwóm z nich dam zbroję, ciężką broń i kulę chi, które w LEGO nie są kulami, ale to taki szczegół.
Dwóm następnym dałem podobne pistoleciki co sępom, a ostatnia dwójka jest dość wyjątkowa i już mówię dlaczego. Wśród wszystkich obecnych w trzecim sezonie łowców jeden tygrys szablozębny był dziki i ciągle musiał być trzymany na smyczy przez innego wojownika. No i tak się składa, że akurat tą dwójkę posiadam. Zatem Sajkorowi założyłem na plecy taki element, do którego dodam łańcuch i dam go do ręki Strainorowi, dzięki czemu nasza wesoła parka jest już gotowa. Swoją drogą ten ziomek też miał ważniejszą rolę w bajce, bo był generałem, ale nie miałem zbytnio jak to pokazać na tym mocku. I tak oto armia gotowa. Na końcu dołączy do niej jeszcze jeden wojownik, ale kto, tego dowiecie się później. Z battle packów, o których wcześniej wspominałem, mam też tą flagę, która idealnie się tu wpasuje, a teraz możemy dodać do makiety resztę piechoty. Żeby nadać makiecie trochę więcej ruchu, poza figurkami ustawionymi w pozycjach do biegu, dodam też lecące pociski przed wojownikami z blasterami. Sępy, jako że to sępy, umieszczę na przeźroczystych barach przyczepionych do drzew, no i teraz mogą oglądać pole bitwy z góry. Co prawda w tej bitwie sępy jeszcze nie latały, ale to taki szczegół. I tak oto skończyłem moją połowę. Tak więc nie pozostaje mi nic innego niż czekanie na paczkę od Raczka. W bardzo krótkim czasie przyszła do mnie taka oto paczka, po której otworzeniu ukazała mi się folia, pianki i więcej pianek, a poza tym Mungus, czyli jak możecie się domyślić ostatni wojownik mojej armii, pojazd lwów i prasa Raczka w kawałkach, ale po odbudowaniu makiety na bazie zdjęć od jej autora ukazała mi się kompletna druga połowa naszego dzieła, więc czas na połączenie jej z moją. I dobra, słuchajcie, tak to wygląda, jestem naprawdę pod dużym wrażeniem, jak nam to wyszło i mimo budowania tego bez komunikacji jest tu kilka rzeczy, które zgrały się tak bardzo, że jestem aż w szoku, że to się udało. Na przykład ten lew, którego Raczek ustawił, jakby oberwał od pocisku, akurat w miejscu, gdzie mój tygrys strzela z blastera. Albo niedźwiedź polarny biegnący prosto na Speedor Lawala. Poza tym wcześniej wam nie mówiłem, ale przez cały czas mieliśmy do wykonania pewne wyzwania, które wymyśliliśmy sobie nawzajem. Wyzwaniem Raczka było umieszczenie na swojej części jakiegoś żarciku, więc zrobił je aż trzy. Pierwszym jest Krak, który zamiast walczyć ucieka z pola bitwy. Drugim Gorzan z bananami zamiast broni, a ostatnim i według mnie najlepszym jest Kruk, który jakby nigdy nic robi interesy z wrogiem. No cóż, cóż, pieniądz sam się nie zarobi. O moim wyzwaniu dowiecie się zaraz, a teraz zobaczmy reakcję Raczka.
Szczerze, to jest tak dowalona makieta. Jest taki mega ten kontrast, mi się tak, tak dobrze wygląda. To wygląda tak, jakby była po prostu połowa pokryta śniegiem, więc to mega fajnie, mega fajny efekt jest. Mungus na środku robi robotę, jak wiadomo. I masz ten sztandar z tyłu, dowalone. Drzewa moim zdaniem też do siebie pasują, fajne. Nie no, naprawdę, no super to wygląda. I nawet ten pocisk, co się tutaj tak jakoś idealnie to zrobiło. No sępy są świetne. I to w ogóle tak wygląda, jak się na to tak spojrzy z perspektywy tej mojej makiety, to sępy się tak unoszą nad tym i to wygląda przerażająco, mega fajne.
Wydaje mi się, że makieta wygląda genialnie, ale nie jest to sto procent naszych możliwości, chociażby dlatego, że budowaliśmy to bez komunikacji, więc kto wie, być może powstanie druga edycja tego odcinka. A wracając do mojego wyzwania, to brzmiało one: dodaj do makiety coś z Lego Ninjago. Dlatego tematycznie do mojej połowy postawiłem tu figurkę Zejna, który jak prawdziwy ninja ukrywa się w cieniu drzewa. I założę się, że nie zauważyliście, że już wcześniej krył się w kadrze. I teraz ta makieta jest już ostatecznie skończona.